No. Nie strasz mnie. O, tego nie bierzemy. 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 Złoto. Bolączka biedaka to raczej nie. Coś tutaj jest? Nic. Dławik też nie. Okej, możemy iść dalej. Tylko czy ja sprawdziłem tam ten pokój? Chyba nie. No tak, nie sprawdziłem. <laughs> No tak. Za mało many, jasne. E, kula ognia. No nie! Szybko, w nogi. Rozwal go! Ach, proszę bardzo, potęga maga w walce wręcz. Okej, to tu odpocznijmy. O rzesz! No nie! Nie, to już jest cheatostwo. Skąd on się tutaj niby wziął? Się uparli na mnie. Nie dadzą człowiekowi odpocząć. To jeszcze raz. No! Dobrze. Nikt nas nie zaatakował. No jest sól ognista za sto. Purpurowy koprinus. Dodatkowy wosk. I tutaj bodajże będzie mączka kostna. Tak. Okej, to schodzimy na dół. I szukamy dalej czaszki. Mhm. To na dół jeszcze się schodzi. Tu jeszcze bardziej na dół. To chodźmy przez te otwarte drzwi. Wyłączę bieganie. Zapiszę. O, jest.
Dobra. Nie stanowiłeś dla nas zagrożenia, na szczęście. Kaleki szkielet. Mączka kostna. Sporo tej mączki mamy. Co, co, co jest? Jakiś huk słyszałem. Dobra, jeszcze tych drzwi nie sprawdzaliśmy. O, może będzie ta czaszka tutaj przynajmniej. O, jakaś książka za dwieście bierzemy. O, wspaniale, bez zbroi do trzydziestu czterech. Zabieramy. Bierzemy mączkę. Uuu, jakiś fajny sztylet. Ale raczej, że się siła od pięciu do ośmiu. Mm, ciekawe. Jest! Mamy czaszkę, ludzie. Ciełka bierzemy. Wow! Jakiś ząbek, aż się wystraszyłem. Okej, żeśmy nasze mocniejsze zaklęcie. I giń. Okej, weźmy uzdrowienie. Mm. Tarczę. Weźmy go w końcu, rozwalmy. Poparzenie. No! Doskonale. Co to za choroba? Z... Jo, siła o dziesięć się zmniejsza. Nie, to jest cheatustwo. A, to już sprawdzaliśmy, tak? Dobrze. Skrzynka. Zwój żywiołu ognia. Fajnie. Odporność na poparzenie, szczęście. Co to jest za... Rdzenny kościelny hełm Gachulan. Ładnie. Bierzemy, się sprzeda. To odpocznijmy i dalej zwiedzajmy. I poszukujmy łupów. Weźmy może uzdrowienie choroby, coś takiego. Miksturkę chyba mamy. Mm. O, jest wyleczenie z zwykłej choroby. Doskonale. Mhm, zapiszmy, zobaczmy, co jest za tymi drzwiami.
Wow. Nic się nie chowa, dobrze. Zobaczmy, czy coś wa- wartościowego leży tutaj. Mhm, sztylet. Co w worku? Osobowość bierzemy. Inteligencję bierzemy. Popielną sól możemy wziąć. Będziemy sobie robić wodne masaże z popielną solą. Homilię. dwadzieścia pięć. No w sumie możemy wziąć. Jeszcze miejsce w ekwipunku mamy. Zobaczmy, czy wszystko już sprawdziliśmy. A, to już byliśmy. Czaszkę mamy. I chyba już możemy wracać do mózgoba. I możemy wręczyć mu czaszkę. A, tak, to już sprawdziliśmy wszystko. Chyba jeszcze tych drzwi. Tak, tych drzwi jeszcze nie sprawdzaliśmy. Wyłączę bieganie. I wchodzimy. Nie kolejny szkielet? A nie. Jestem zaskoczony. Serce gula. O! Dobre! sto pięćdziesiąt wartość. Mięso ogara też. Złoto. Korzeń korkowca też bierzemy. Mm, tą urnę już sprawdziłem. To jeszcze mączkę kostną. Okej, to już chyba wszystkie pokoje. To idziemy do góry. Gdzie tu się idzie do góry? Tutaj dobrze. To już chyba można bezpiecznie włączyć bieganie. No dosyć prosty quest. <laughs> Powiedzmy, tylko trzy razy zginąłem. piętnaście. No. Zastanowię się, jeszcze mam miejsce w ekwipunku. Parę umiejek nam podskoczyło, więc jestem dosyć zadowolony z przebiegu tej misji.
Tak. To sprawdziliśmy. Jeszcze zgrabmy to ciało. Naramiennik. Żelazne nagolniki. Możemy iść. Zobaczmy, jak nasz poziom idzie do przodu. Jeszcze trzy umiejki, doskonale. I będzie poziom piąty. Ok, to trzeba zapisać, żeby nas jakieś jaszczurki, szczury nie zabiły przypadkiem. Teraz szybciutko do Seyda Neen i żeby oddać questa. Bez żadnych przygód. Tak, Seyda Neen jakoś tędy, dobrze. Okej, atletyka do siedemnastu, chyba to się nie liczy do poziomu, nie, niestety. No za to trochę szybciej będziemy się poruszać, więc to też ma swój plus.